Witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki na lipcowej wersji naszej miłości na zakręcie, bo jak wiecie, serce czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. Dziś zagłębiamy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie no, na tą właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje Wszechświat dla Was w lipcu. Dla naszych związkowców zobaczymy, kochani, co dzieje się między Wami, jakie zmiany nadchodzą, co warto pielęgnować. No a dla naszych singielków zobaczymy, czy to dobry czas, aby otworzyć Wasze serduszka, czy ktoś nowy może pojawić się na horyzoncie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, jasne wskazówki, no i oczywiście odrobinę magii. Jeżeli czujecie, że jest to czytanie dla Was, zachęcam, dajcie łapkę w górę, a zapraszam do subskrypcji, kliknijcie dzwoneczek. No i pamiętajmy, tak, jest to czytanie ogólne, nie będzie rezonować z wszystkimi, dlatego bierzcie tylko to, co czujecie, że jest dla Was, że z Wami rezonuje. Tradycyjnie zaczynamy od naszych par, od naszych związkowców i zobaczymy, jaka jest energia dominująca między Wami. Co dzieje się tutaj u naszych raczków? Jaka jest energia Waszego partnera? Co czuje, co być może chce wyrazić? Jaka jest Wasza energia? Czego potrzebujecie od tej relacji? Co utrudnia Wam harmonię w związku? Czy tu są jakieś napięcia, blokady? Jaka jest rada dla Was, moi drodzy? No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość. Mamy kartę. Dobrze. Moje raczki, no między Wami a Waszym partnerem daje tutaj się wyczuć taki nowy przypływ uczuć, uczuć, jakieś takie pragnienie, żeby relację otworzyć być może na nowo. To jest taka iskra, która może rozpalić to, co być może dawno było przykryte pod jakąś taką no, codziennością, rutyną. As Pucharów daje wyraz temu, jak ważne będzie w lipcu, abyście pozwolili sobie tutaj na szczerość, więcej szczerości, więcej miękkości, um, no, więcej czułości, myślę, bez jakiejś takiej kalkulacji i być może bez trudnych słów. To jest taka energia, która daje Wam przestrzeń na wyrażenie uczuć, na przypomnienie sobie, dlaczego ten związek jest dla Was tak ważny. To może być moment, Kiedy któryś z partnerów tutaj naprawdę zdecyduje się powiedzieć, czego potrzebuje, tak? Albo że po prostu chce zacząć od nowa. No i to może być taki symboliczny, symboliczny znak, że tutaj rozpoczniecie jakiś taki nowy rozdział waszej relacji albo nabierzecie takiego, no, nowego spojrzenia na waszą relację. Jaka jest energia waszego partnera? Po stronie partnera daje tutaj się wyczuć taki, no, wewnętrzny konflikt, tak? To może być tutaj ktoś, kto zmaga się ze swoimi emocjami, z jakimiś takimi trudnościami, być może no, jest jakaś tutaj ukryta irytacja, która być może wpływa, no, na wasz związek i tutaj są jakieś takie niepotrzebne spięcia między wami. To jest taka karta wewnętrznego chaosu, który daje obraz człowieka po prostu zmęczonego być może własnymi rozterkami. Partner może naprawdę pragnąć spokoju, tak, ale nie wiedzieć za bardzo, jak do tego podejść, jak ten spokój osiągnąć. To może być moment, kiedy no być może wasz partner ma trudności ze znalezieniem takiego bezpiecznego języka do komunikacji, tak? I jakieś takie drobne porozumienia tutaj może mm, przeradzają się dosyć szybko w coś po prostu bardziej trudnego albo no, przechodzą w jakieś takie trudne słowa, które być może później jest no, ciężko cofnąć. Pod tym wszystkim może kryć się jednak zwykła potrzeba, no, po prostu wasz partner chce, żebyście go usłyszeli, tak? Albo no, chce po prostu poczuć się naprawdę ważnym, że jest ważny dla was. Jaka jest wasza energia? Raczek może teraz być w takiej energii trochę zamkniętej. Jesteście tutaj troszeczkę wycofani, wycofani bardziej niż zwykle. Może to wynikać tutaj z lęku albo po prostu no, ze zwyczajnego zmęczenia, tak? Jakimiś takimi relacjami między wami. Czwórka monet daje obraz kogoś, kto nauczył się tutaj y, trzymać swoją stronę, po prostu y, albo trzymać po prostu waszą wrażliwość w takim bezpiecznym miejscu, tak? I po prostu być może pozwalacie sobie mniej niż wcześniej na takie swobodne wyrażanie waszych uczuć. Raczki mogą być zmęczone walką na przykład o uwagę, tak? Albo po prostu jesteście zmuszeni do tego, aby no, oszczędzać swoją energię. To jest taki moment, kiedy możecie rozważać, czego tak naprawdę chcecie, No, jak chcecie tutaj być widziani w tym waszym związku. Ta karta przynosi ważne pytanie, jak nauczyć się tutaj być obecnym, ale w tym samym czasie być też otwartym, no, na tą drugą osobę, bez jakiegoś takiego też wyrzeczenia się tego, kim wy jesteście. No i nie tracenia tych waszych własnych granic. Co tutaj utrudnia wam harmonię? No, między, między raczkiem a partnerem, waszym partnerem, może być tutaj wyczuwalna taka trudność z wypowiedzeniem no, rzeczy, które są trudne dla was, tak? To mogą być jakieś takie, może, może coś w przeszłości tutaj was zraniło, no albo po prostu coś tutaj wisi, kochani, w powietrzu, coś, co od dawna powinno już być między wami wyjaśnione. Piątka mieczy daje wyraz temu, jak ważne jest rozpoznanie, gdzie tak naprawdę toczy się walka między wami, o co toczy się ta walka, tak? Czego ona dotyczy? Czy to są trudności w komunikacji, albo może to jest po prostu problem z wyrażaniem, no, waszych własnych granic, tak? Zamiast tutaj spokojnie porozmawiać, tak, to, to no są, są tutaj konflikty. To też może być taki moment, kiedy któryś z partnerów stara się wygrać za wszelką cenę, postawić na swoim. Być może jest jakiś spór między wami, który po prostu no, cały czas coś, co tutaj zostało nierozwiązane, nieprzegadane, nie ma jakiejś takiej jasności na temat tej sprawy, nie ma zrozumienia. Ktoś tutaj cały czas, no tak jak mówię, może chce za wszelką cenę, to jest taka wygrana po trupach do celu. Kluczowe jest tutaj rozpoznanie tego, czy ta cisza, która być może panuje teraz między wami, ten dystans, no, wiąże się z tym, z tą konkretną sprawą, czy z czymś innym, bo może to, kochani, doprowadzić do rozłamu. Także ważne tutaj będzie, żeby no, oczyścić tą sytuację i rozwiązać jakieś takie sprawy zaległe, które są między wami. To może być jedna konkretna sytuacja, moi drodzy. Jaka jest rada? No, Królowa Mieczy daje tutaj wyraz temu, tak, jak ważne jest, y, będzie tutaj wyjście dla was z takiej emocjonalnej mgły i postawienie sytuacji jasno. Y, no, ta karta przynosi tutaj wam moment takiej trudnej, trudnej, ale bardzo potrzebnej rozmowy, takiej, która da wam więcej tutaj no, klarowności, tak, zrozumienia. Tutaj nie potrzebujecie w tej rozmowie zgadywać intencji waszego partnera. To jest zaproszenie też do nauczenia rozmawiania, abyście nauczyli się rozmawiać ze sobą ale bez wyrzutów, no i przede wszystkim też bez lęku, a, że musicie czytać w myślach partnera, że musicie zgadywać, co chce ta druga strona Wam powiedzieć. Tutaj chodzi o odcięcie się od kłamstwa, o no, takiej konkretnej analizie, przeanalizowaniu sytuacji i kierowaniu się też logiką. Chodzi tutaj o taką spokojną klarowność, która da Wam przestrzeń um, obu stronom, tak, żeby można było powiedzieć no, jakieś trudne słowa, prze, y, przeanalizować trudne sytuacje. Ym, Raczki mogą tutaj czuć się trochę, że jesteście w takiej relacji, która właśnie, no nie wiem, być może nie czujecie się, że to wasz partner was widzi, um, widzi albo słyszy, tak? Także no ważne tutaj będzie, żeby nie ukrywać w tej rozmowie, czego oczekujecie, co was tak naprawdę boli, no i gdzie stawiacie wasze, wasze granice. A co jest potencjałem na najbliższą przyszłość? Ósemka, ósemka monet jest taką kartą, która mówi tutaj o no przede wszystkim cierpliwości, moi drodzy, cierpliwości i budowaniu, budowaniu tego, co jest dla Was ważne, ale też o budowaniu takiej nowej jakości. Ósemka monet daje wyraz temu, jak ważne jest być teraz świadomym, świadomie tworzyć Waszą relację, prawdopodobnie na nowo. To jest też taka karta małych gestów, tak? Małych gestów, które idą w stronę Waszego partnera. Uczenie się być może od nowa, bycie ze sobą um, nawzajem. To może być też taka karta nowego, romantycznego etapu, tak szczególnie, ponieważ jest tutaj ten as pucharów. Ponownie tutaj możecie sobie poukładać, kochani, Waszą relację, cegiełka po cegiełce, bez poganiania, bez narzucania tutaj niczego, no bez też obwiniania się, tak? Tylko raczej spotkać się tutaj razem z taką otwartością, cierpliwością, a wysłuchać Waszego partnera, docenić, tak? Bo może po prostu on potrzebuje być doceniony, ale ja myślę, że Wy też potrzebujecie być docenieni, także no taka, taka fajna rozmowa to powinna być, kiedy po prostu obydwoje będziecie tutaj otwarci przede wszystkim na siebie, no i gotowi budować ten związek dalej, kontynuować po prostu. Ale pamiętajcie o tym asie pucharów i o tej miłości i otwartości. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. No, życzę Wam wspaniałego lipca. Dziękuję za Waszą obecność, za komentarze. Zapraszam do czytań sezonowych, tygodniowych, a na razie z Wami się żegnam i do usłyszenia.
A my teraz przechodzimy do naszych singielków. Co u naszych singli, kochani, co u Was w lipcu? Jaka jest Wasza energia miłości, partnerstwa? W jakiej jesteście obecnie, w jakim jesteście obecnie punkcie? Mm, pięknym. Czy coś tutaj trzyma Was w przeszłości albo budzi jakieś obawy? Czy ktoś nowy nadchodzi? Czy ktoś nowy nadchodzi, czy nadejdzie? Czy coś Was ogranicza, kochani, i jakieś przekonania, emocje albo doświadczenia? Jaka jest dla Was rada na lipiec? No i oczywiście potencjalny rezultat. Moje raczki, no jesteście tutaj w takim momencie, kiedy myślę, naprawdę rozumiecie swoją wartość i swoją siłę. Mag daje wyraz temu, jak ważne jest tutaj nauczenie się skorzystania z własnych zasobów, z własnej wiedzy, z waszej intuicji, siły empatii, co pomoże Wam tutaj kreować no, waszą własną ścieżkę. Mag daje też obraz kogoś, kto przestał już być tutaj niesiony prądem życia, a i tak naprawdę chce tutaj sam decydować, czego pragnie i którą drogę wybrać. Możecie być w lipcu bardziej świadomi, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej, czego tak naprawdę potrzebujecie od relacji, od drugiej osoby, no a czego zdecydowanie chcecie uniknąć. Ta karta przynosi Wam jasność, przynosi takie emocje, aby zacząć tutaj nowy rozdział bez powielania jakichś takich no, starych wzorców. Czy coś Was tutaj trzyma w przeszłości? Karta śmierci. Trudny, ale ważny tutaj jakiś zamknięty rozdział za Wami. Śmierć daje wyraz temu, jak silne mogą być dawne doświadczenia dla no, niektórych raczków, jakieś dawne rozczarowania, trudne rozstania, no albo po prostu jakieś relacje, które pozostawiły ślad, no i nauczyły Was tutaj, aby nie dawać więcej, więcej niż ktoś na to tutaj zasługuje przede wszystkim. To może być taki cień związany też z Waszym strachem, z Waszym lękiem, aby znów zaufać tutaj, tak? Aby tak naprawdę pozwolić sobie, kochani, wejść w nową relację, w nowy związek. Nasuwa się takie ważne pytanie, czy pozwalacie sobie tutaj mm, przeszłości odejść tak naprawdę, tak? Czy naprawdę jesteście gotowi odpuścić to, co już za Wami? To jest taka karta próg, który no, być może jest trudny do przekroczenia, no ale oczywiście jest zaproszeniem do czegoś nowego, do takiej autentycznej zmiany. Karta, która pozwala naprawdę zamknąć Wam przeszłość i otworzyć się na nowy wzrost. Czy ktoś nowy nadchodzi? Jak najbardziej, kochani. Królowa Monet przychodzi tutaj, pokazuje nam taki obraz osoby bardzo wartościowej, człowieka, który może wnieść do waszego życia przede wszystkim spokój, stabilność i cierpliwość. Królowa Monet jest wyrazem, daje wyraz temu, jak ważne mogą być dla Was teraz spotkania, które no, z ludźmi, z osobami, które będą wspierać, które będą opierać się na takiej wzajemnej trosce, na powolnym poznawaniu się i budowaniu przede wszystkim takich zdrowych, a mocnych fundamentów. Może to też być taka nowa energia, która daje Wam poczucie miękkości i bezpieczeństwa, bez jakiegoś, no nie wiem, poganiania tutaj sytuacji, bez presji, bez ukrywania Waszych emocji. Ta karta też daje sygnał, że nowa relacja może być oparta właśnie na takiej prawdziwej jakości, nadawaniu i przyjmowaniu, ale w takich kochanych, kochani, zdrowych proporcjach. To jest taka energia bardzo praktyczna, także no być może osoba, którą napotkacie, będzie właśnie taką osobą bardzo praktyczną, bardzo uziemioną, ale też bardzo, bardzo, bardzo dojrzałą. Kochani, co Was ogranicza? Arcykapłanka daje wyraz temu, jak mocne dla raka może być po prostu to Wasze zamknięcie w sobie, tak, w Waszym wewnętrznym świecie. No, może tutaj ta karta pokazywać taki cień Waszych lęków i trudności w przełamaniu się tutaj, tak, w przełamaniu, no, otwarciu Waszych emocji, przełożeniu ich na słowa. Być może niektóre raczki uczą się tutaj bardziej rozumieć swoją wrażliwość, Wasze emocje. Być może no, jest Wam po prostu trudno rozmawiać o tym z innymi. Ta karta też może przynosić takie tendencje do no, ukrywania Waszych uczuć, tak? I właśnie pozwolenia sobie na to, żeby no, być prawdziwa czy prawdziwym z nową osobą, tak? Otworzyć się na to. No, nasuwa się pytanie, no jak tutaj najlepiej nauczyć się tej otwartości, tak? Aby po prostu być w stanie otworzyć się na innych, ale też czuć się bezpiecznie, aby czuć się, że jesteście po prostu sobą i to będzie ważne dla Was. Jaka jest rada? No, karta głupca, głupiec wyra- daje wyraz tutaj, mm, jak ważne jest dla Was pozwolić sobie na nowy start, bez tego ciężaru przeszłości, tak? To jest takie mm, stąpanie lekką, lekką stopą. Ta karta przypomina, aby podejść do nowego spotkania, do nowych osób z taką dziecięcą ciekawością, lekkością, bez tutaj układania sobie w głowie jakichś takich scenariuszy, co będzie, co się stanie, jak to powinno wyglądać. To jest takie zaproszenie, abyście pozwolili przede wszystkim sobie naprawdę zaufać waszej własnej intuicji, którą macie bardzo, bardzo, wasza intuicja jest bardzo dobra. Nawet jeżeli tutaj coś może wydaje się początkowo, no troszkę nawet nierozsądne, tak? Oczywiście nie podejmujcie jakiejś, nie wiem, zbędnego ryzyka, ale pozwólcie, pozwólcie sobie na taką dziecięcą ciekawość, tak? Otwarcie się na tą nową osobę. Dajcie sobie takie zielone światełko na ten przypływ, no, tej nowej energii tutaj. Tak jak mówię, bez zamykania się tutaj na bezpieczeństwo, no ale bez ograniczania się, kochani, na to, co wszechświat chce Wam tutaj przynieść. No a jaki jest potencjał na przyszłość? Rycerz monet daje obraz tu takiej bardzo spokojnej, stabilnej ścieżki. No on tutaj odpowiada tej królowej monet, tak? Raczki tutaj mogą iść, kochani, nie musicie się tu z niczym spieszyć. To jest taka energia kroczek po kroczku, tak? Rycerz monet daje wyraz temu, jak ważne będzie dla Was bycie cierpliwym, no, w tej nowej relacji w lipcu. No i jeżeli tutaj zdecydujecie się, no to pamiętajcie, nie musicie się spieszyć, budujcie to powoli, uczcie się a siebie nawzajem, docencie to, co macie, no i docencie takie, takie właśnie powolne budowanie jakiejkolwiek relacji. No i pra- praktyczność tego, praktyczność tej osoby. Możecie tutaj spotkać taką właśnie relację, która nie, ta druga osoba nie będzie na Was wywierać żadnej presji, nie będzie Was tutaj do niczego pospieszać. Pozwoli Wam tutaj no, na takie powolne, na Waszych zasadach, takie poznawanie siebie, da Wam po prostu czas. Ważne jest, żeby tutaj było w tym coś więcej niż takie powierzchowne zauroczenie. Ta karta też daje Wam nadzieję, że choć droga może wydawać Wam się tutaj dłuższa niż dawniej, ale właśnie może dlatego, że to będzie coś prawdziwego.
coś bardziej bezpiecznego, a Wy chcecie tego bezpieczeństwa. No i może to właśnie być taka relacja, gdzie, gdzie będzie takie wzajemne poszanowanie, wzajemny respekt, no, do siebie. Kochani, życzę Wam wspaniałego lipca, wspaniałych nowych znajomości. Dziękuję Wam za Waszą obecność, za Wasze komentarze. No, czekam, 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 co napiszecie, jaki ten lipiec był w miłości. A ja Was gorąco ściskam, pozdrawiam i do następnego czytanka. Pa, pa, kochani.